Tak się cieszę, że, wy, wy, że jutro jedziemy na... Um, gdzieś tam jedziemy chyba w górę. Teraz chyba muszę sobie walizkę złożyć. Mam tutaj różne plecaki. Nie wiem co. Wezmę ze sobą taką walizkę z króliczkiem. Co do niej dam. Hmm. Otworzymy moją szafę. Na pewno wezmę te kolczyczki. Hmm. Wezmę te skarpetki hmm, Rękawiczki Te skarpetki Ubrania W kurtce pojadę, więc jej nie biorę Na razie Spodniczkę, bluzę hmm. O tak Wiem, co mogę jeszcze wziąć Ten, ten strój hmm, Co jeszcze mogłabym wziąć no właśnie, to są narty, muszę wziąć strój narciarski, Czy tam łożwiarski? Już się pomyliłam, więc Ech. To ubiorę, więc muszę sobie tutaj dać hmm. Okulary No, moja piżama jeszcze Przecież piżamkę mm. Tam sukienkę może co tam mam jeszcze? No, myślę, że tyle mi wystarczy. A nie, jeszcze szalik wezmę. Ten wezmę. No, zamykamy. Szafę moją zamykamy. Tak się cieszę. A no, jeszcze, musiałam wziąć jakieś buty. W tych pojadę. Zaraz zobaczymy. Wiem, które wezmę. Te wezmę, bo to są takie specjalne. Te dam tutaj. Dobra, wezmę jeszcze te buty, te łyżwy. Muszę je dać do walizki. Otwieram moją walizkę. Buty tam dam. Łyżwy. O nie! Moje łyżwy się nie zmieszczą. Będę musiała je trzymać w rękach. Dobrze. Więc. Więc. Misia, gdzie jest twój plecak? Gdzie jest twój plecak? Mój, mój plecak? Zapomniałam go w przedszkolu. Misia, co się stało? Zapomniałam mój plecak w przedszkolu. Nie płacz. Jutro go weźmiesz. Coś zobaczyć. Par parka, Ania, Hania, gdzie ty się zbierasz? Gdzie ty się zbierasz? Gdzie? Powiedz, gdzie się zbierasz? Gdzie się zbierasz? Gdzie się zbierasz? Kapryś, nie krzycz. Zbieram się um, do, w góry, bo jutro z mam klasą jadę w góry. Hm, w góry. dzieje? Mamo, bo ona jutro jedzie w góry ze szko, z swoją klasą, a my z misią, znaczy i z gabrysią nie jedziemy. No bo wy zostajecie, bo jak będziecie duzi, to też pojedziecie. To my jesteśmy mali? Jesteśmy mali? Nie! No, nie jesteście mali, już macie całych trzy latka. No, jesteśmy już duzi. Widzisz? A mama mówiła, że, że ty jesteś mała, mała, a my jesteśmy duzi. Ha, ha. A, spadłam! Dobrze, idź się zbieraj, bo nie zaraz będę płakać. No dobrze, dobrze, pa. Pójdę sobie pospać. Dobrze, jestem gotowa, ale muszę przebrać swoje buty byłam chyba w klapkach A teraz jestem w Ciepłych, zimowych Ciepłych, ciepłych, ciepłych butach Tak, nie tu No Więc chyba jestem gotowa Gdzie jest mój plecak? Ze szkoły Czy ja go w ogóle zabrałam? No mi się wydaje, że nie hmm, Więc jutro chyba go wezmę Chyba, że go nie zapomniałam. Mamo, bo ja chyba sobie plec, swój plecek w szkole zapomniałam. No to jutro weźmiesz. No dobrze. O, to są te patyczki od łyżwy. Są takie piękne. Więc też je dam do walizki. Tutaj tak. Już jest noc, więc muszę już iść spać. A nie, najpierw muszę dać te rzeczy tutaj. idę spać. Musisz najpierw się iść umyć. A, no. Dobra, pójdę się zaraz umyć. Dobra, wezmę moją tylko piżamkę tak na szybko. O nie, gdzie jest moja piżamka? Tu jest. Ale mam tutaj bałagan trochę taki. Więc to i to dam tu. Tak schowam to. Mama, ja się idę myć. Dobrze. Lala. Ciekawe jak tam jutro będzie Dam tutaj swoją piżamkę No dobrze, już się łam. A, wodę zapomniałam wyłączyć A, jestem prawie mokra Muszę się wytrzeć teraz bardziej No bo się przypadkowo namoczyła Biorę moje rzeczy La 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 la, la. Co to tu robi? Dobra, nieważne la, la. A to czemu lata? La, la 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 Już idę Już idę Idą, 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 idą Dobrze Już się umyłam To jutro ubiorę Mamo, powiedz Gabrysie i Misi, żeby były cicho, bo ja idę spać Dobrze, powiem hmm. Dabrysia, Misia, musicie być cicho, bo Hania już poszła spać. Spać! No to my też idziemy, bo chcemy być takie jak Hania, żeby być duże. Chcecie być duże? A, a kąpać się? Mamo, ale my się już dzisiaj kąpaliśmy rano. No właśnie. Dobrze, no to chociaż się przebierzcie. Mamo, ale ja nie wiem, gdzie jest moja piżamka, bo jest w przedszkolu. No to ja chyba widziałam tam jeszcze jedną, gdzieś tam leżała. Tylko muszę to dodać do szafy. Czy ty jesteś tutaj? Zaraz ci przyniosę, Gabrysia. Tutaj gdzieś była. O, tu jest jakaś piżamka. Oni to tak porzucali, że normalnie się nie da. Tu jest twoja piżamka, Gabrysia. No dobrze. Tak. Już szybko spać. Dobrze, mamo. Już idę. Ała! Spadłam. Mamo, utknęłam. Poczekaj, teraz cię wyciągnę. Czekaj, mamo, bo najpierw musisz mnie spać położyć. Już, dziewczynki, idźcie spać. Dobrze, mamo. Dobrze. Dziewczynki, czy wyście w ogóle spały? Tak, mamo. Spaliśmy. Albo nie wiem. Sprawdzałam, a spaliście. O, fajnie. Dobra, już się zbierajcie, bo ja pójdę obudzić Hanie. Hania, wstawaj! A, co to się dzieje? Co to się dzieje? Co to się dzieje? A, już lecę! A, to tylko ty, mama. No ja tak myślała, że kto? No nie wiem. Dobrze, zbieraj się. Dobrze, mamo. Dziewczynki, zbieramy się. Mama, ja nie chcę tego ubierać. No właśnie. Ej, mama, bo to ja chcę ubrać. No ja też, to jest moje. O ja, co tam się dzieje? Dobrze, muszę się przebrać. No tak na szybciutko. Muszę położyć swoje rzeczy. Moja piżamka. A, dzisiaj idziemy gdzieś. To jest mega fajne, że dzisiaj siedziemy. Ubieramy się. Moje buciki. Te zostawiam tutaj. Biorę to. Biorę to. bidon bym prawie zapomniała. Mamo, jestem gotowa! No dobrze, ale musisz poczekać, bo jeszcze dziewczynki nie są gotowe. A kiedy będą gotowe? Nie wiem. Aha. Dobrze. To będę już czekała. Mamo, a mogę pojechać sama na autobusie? Przecież nie, jeszcze nigdy nie jeździłaś. No ale proszę, mamo. No bo wy się będziecie mega długo zbierać, a ja muszę już lecieć. No dobrze, możesz pojechać. Dziękuję, mamo. Daj mi buziaczka. Przecież ja jedna, jedę na pięć dni. To pa. Pa. Co ja już lecę? Dobrze, dzieci, już wszyscy są, więc ja pojadę z Wami Pani Ola. Na imię Pani Ola. Możecie na mnie mówić po prostu Ola, możecie na mnie mówić Pani Ola, jak chcecie. Więc wyruszamy. Dobrze, dzieci, już jesteśmy. Tu jest połowa od chłopaków, a tu jest połowa od dziewczyn. Proszę wchodzić do swoich pokojów. A to jest moja czapka, przepraszam. Wow, Ale to jest pięknie! No, wiem. Matching! Ja chcę spać na dole. No to ja chcę z tobą u góry. To my śpimy tutaj. To my śpimy tutaj. Ej, a mogę spać u góry? Ale ja też chcę spać u góry. Gramy w papierkami i nożyce? Nie, śpi już u góry. No dobrze, dziękuję. <śm> Dobra, dam swoje ubrania tutaj na razie To ja jestem u góry, tak? No Ej, chodź sobie schowamy swoje ubrania No dobra, chodź Patrz jakie tu są szafy Ej, mam w domu identyczną Schowam tutaj swoje ubrania Ty też? No, ja też To będą moje No, jak ja mam tutaj trochę więcej I dam to tu Dobra, tutaj to tam gdzieś, gdzieś nie wiem gdzie Czekaj, bo muszę jeszcze sobie swoją kurtkę ściągnąć. No dawaj, ściągaj. No już ściągnęłam. Ja dam tu. Um, nie ściągasz swoich słuchawek? Nie, nie ściągam. Dobra. Um, chodź, powiem dziewczynom, że tam są szafy. No. Ej, dziewczynki! Chodźcie tu za szafy. Aha. Dobra, chodź tam są szafy. No. No chcemy mieć tam z Przepraszam, ale to, jest, to już jest nasza. Um, ale weźmijcie sobie za wiewiórką. Patrzka jak fajna. Jaki fajny domek. No. To jest moje. Musisz o tym wiedzieć. No dobrze. <coughs> wow, patrz... Ale to jest prysznic, ale to jest ładnie. Wow, ale kibelki. Ej, możesz wejść, bo ja chcę zrobić taką jedną rzecz. Dobrze, pewnie. La la, la la, Fuj, ale to śmierdzi. Dobra, szybko, szybko, szybko. Dobra, mus muszę umyć ręce. Dobra, dobra. Już jestem. Czemu tak długo? Nie było cię 10 minut. No przepraszam. nic się nie stało. Chodź, musimy trochę pospać. No dobra. Chodź, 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 chodź. Teraz robimy. gadamy No dobra. Dobra, muszę być pierwszy, żeby wziąć sobie najlepsze miejsce Które mam wybrać? Dobra, już wiem, którą chcę szafę Szafę, chcę ta szafa, szybko I moje miejsce będzie... To Chłopacy, szybciej! Dobrze, już idziemy Ej, Bartek, śpimy razem? No pewnie to ja jestem na dole. No to ja jestem u góry. Chodź, doniesiemy swoje rzeczy. Tutaj jedziemy. Ktoś mi na dole, ktoś mi u góry. Ja wolę u góry. No to ja na dole. No. No to ja mam spać, spać u góry. No dobra, dobra. Dobrze, już wszystkie dzieci poszły. Już jest wieczór. Nawet noc. No dobrze, już jest noc. Pójdę sprawdzić jak tam są, jak tam chłopacy. Hmm. co pan tu robi? Idź spać, sprawdzam, czy wszyscy śpią. Przepraszam. Ale chłopacy chrapią. Dziwny. No i dziwny że sobie tutaj śpią. No śpią. Co pani zrobi? Nic. No dobrze, na dobranoc. Na dobranoc. O, o, o. Julka, nie chrap. Przepraszam. Dzieci, już jest rano. Dzisiaj po obiedzie pójdziemy jeździć z górki. Dobrze!